Nazywamy się Złota Baba Szwałk. No i o co chodzi?
Spotykamy się z przedstawicielami kół gospodyń wiejskich właśnie z województwa warmińsko-mazurskiego, żeby wspomóc w ich działaniu, przedstawić im możliwości rozwoju, gdzie mogą się rozwijać, w jakich kierunkach, gdzie mogą szukać wsparcia, ale też wzmocnić też takie poczucie ważności tego, co robią z produktami regionalnymi, tradycyjnymi.
Spotykamy się, no też, można powiedzieć, na telefon, tak jak jest potrzeba. Mamy coś do zrobienia. Zajmujemy się no, głównie kulinariami, ale także rękodziełem. Robimy różne ozdoby, wianki, jakieś stroiki na kiermasze, świąteczne i nie tylko.
Oni są takim realnym, że tak powiem, ogniwem w całym procesie podtrzymywania tradycji dziedzictwa kulturowego.
Teraz jak właśnie koła gospodyń mają taką możliwość, że będą mogły <clears throat> sprzedawać swoje produkty, że będą mogły je pokazywać, to też zachęcamy koła i między innymi tutaj na tym szkoleniu to będziemy robić, żeby wyszukiwały produkty w swoim regionie i żeby je rejestrowały, bo warto mieć taki produkt w swojej ofercie. Dlatego tutaj mówimy bardzo dużo o tym, jak wyszukiwać te produkty, co to jest produkt regionalny i tradycyjny, jak go odróżnić od produktów konwencjonalnych i jak zarejestrować ten produkt na liście produktów tradycyjnych.
Mamy ogromne zadania przed sobą i ogromne oczekiwania wobec tego kursu. Dziękuję.
Polskie Radio Olsztyn.